Żyjesz.
Na super glue przylepiony.
Kurwa. Dawaj w kanister. No tam przy tamtej butli jest kanister. Ej, poczekaj, czekaj, czekaj.
schowajcie się, schowajcie się, schowajcie się.
On, on kopie. <laughs> Kopie.
Schowajcie się.
On jeszcze nie wie.
On nie wie, no.
O! Ty żyjesz?
Co się stało, małpa? Ej ty, spodniach.
No i pan szedł, no i teraz jeszcze raz trzeba.
Co jest, szefie?
Nie podpuszczam cię, ale nie kopniesz tamten kanister.
Który?
No w tamten, no tutaj, tutaj stoi kanister.
Oła. Kurwa.
Riff ten teraz. Kurwa, jaki ty masarny, że zna <laughs> swoim ciałem znaki przewracasz.
No, tak.
Sprawa wygląda tak, że dzisiaj, który jest?
No tak.
O Jezus, po północy jest, dwudziesty ósmy. To, to dwudziesty siódmy, że wczoraj, to czy no, że dzisiaj.
No.
Nie? Yy, się, się podziało dużo rzeczy.
Mhm. No jakich?
No nie, nie ma od czego zacząć. <laughs> Może zacznę od początku, koło godziny, nie wiem, siedemnastej.
No.
Yy, przechadzałem się plażą, nie? Yy, tym.
Tak, w tym miejscu, może to
Brzegiem plaży, tam na tym deptaku takim.
Mhm.
Yy, I idąc tam zobaczyłem taką bardzo dość niepokojącą rzecz, ponieważ
No.
na tej plaży była jakaś nowa budka z goframi. I jeszcze tej nie...
O, halo, jesteś tutaj teraz?
Jeszcze tej nie testowałem.
No bo mnie kurwa wiesz co.
Musimy się razem wybrać na testowanie nowych gofrów w naszym mieście.
Po koleżeńsku możemy iść, tylko że po służbie mojej.
Yes! Mamy to!
I jak jeździsz z Javierem, to nie zbliżaj się do mnie.
Czemu nie?
Ostatnio zadźgał mnie nożem. No i zadźgał mnie nożem, mogłam zginąć, takie rzeczy.
No to mówię, gofry idealnie leczą rany.
Się zatrzasnął.
<laughs> Saperra, ja... Nie, nie działa samochód, bierzemy mafiny. Nie! Ała! Ej, mam pomysł.
Gotowy, gotowy?
No dawaj, dawaj.
Patrz to.
Zgięło mnie trochę.
O kurwa. Tak, chcę zostać medykiem.
Nie,
Nie, nie, ma, nie, nie umiesz.
siedem lat. Nie, no siedem lat studiowałem medycynę.
Nie wiem.
Nauczyłem się naklejać plastry, sześć rany postrzałowe.
Chyba za czasów Sony, kurwa.
Barki, barki.
Ty, to Hoffman jest, to Hoffman.
Nie, ja jestem nowym rajdalongiem.
Siema Hoffman.
Jestem rajdolongiem nowym.
Stój, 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 stój.
Ścilu zafajdany kolejny.
Chodźcie, bo ja mam zajebisty pomysł. Gadajcie. Zawiozę was w nieznane. Nie, nie, nie porywam was. Muszę jeszcze zadzwonić gdzieś.
O kurwa.
No, mam dwóch zakładników. No, dobra.
Nie, frajerze!
<laughs> No. Idziemy na stację benzynową, ale nie żeby wybuchnąć. O, dobra. Teraz trzeba wezwać policję.
Dlaczego?
No, zobaczycie. Porwanie.
Wzywasz policję.
Czemu porwanie?
Dobra, teraz tak. Ty musisz, Emi, wsiąść na kierowcę.
Nie, bo ja jestem medykiem.
Ale nic się nie stanie.
Ale o co chodzi? Powiedz.
Ty będziesz stał tam, jak policja przyjedzie, to ja będę krzyczał, żeby strzelali w opony, a ty będziesz mówił, żeby w instrybutor nie strzelał. <laughs> Nie, a nie, nie oglądałeś tego filmu? No nie Gadaj, że nie znasz tego.
Którego?
Co babka wjechała w stację benzynową, jeden ziomek się darł do policji, że w opony strzelaj, a, te, a drugi krzyczał, tylko w, <laughs> tylko w instrybutor nie strzel, debilu.
A no to oglądałem, no.
No, chyba policja nie przyjeżdża. Gdzie ta policja?
Czekaj, wezmę ich.
No brawo.
A jakbym pewien kasetę robił, to by od razu przyjechali po sekundzie. Ty, o kurwa!
Czekaj, bo młody pisze, że go por...
O, jedzie policjant, jedzie policjant. O kurwa, uciekaj, pomogę ci. Ale dostał lufę. Oła, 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 oła. Nie, pomocy, kurwa, oła. Dwóch śpi, dwóch śpi. Leżą, leżą. Pyrra. Ty, gdzie wy jesteście?
To kurwa, stoi.
Ała! Siadaj! Siadaj!
Drugi, trzeci śpi, trzeci śpi. Pyrra.
No, u mnie też trzech śpi.
No już nie strzelają. Kurwa.
Siadaj, kurwa.
Ty, weź mnie przenieść na plecy, bo ja nie... Nie mogę się ruszyć.
Zabiję cię.
Na plecy, na plecy i trochę dalej od tego samochodu. Bo... <laughs> Nie no, nawet nie mogę celować.
Pomyśl, jakby był content.
O, dobra, jest wieżyczka. Ej, mogę stąd strzelać? O kurwa! <laughs> Wypadłem. Everything is okay.
Kuźwa, Hoffman, czemu ty wszędzie jesteś?
Ej, gdzie ja idę, kurwa? Ty, ale sam idę, kurwa, halo. Ej, co, <laughs> co? Co jest?
Co ty robisz?
Nie wiem, kurwa, ale ty, ja sam, <laughs> sam idę.
I zaraz ci jebnę, to pomoże co na to.
Ej, czuję, czuję, że nie chcę zobaczyć, co się dzieje. O, patrz, kurwa.
Co jest?
To ty zabiłeś Sonię. <laughs> A, zamyka
No, chciałbyś, chciałbyś.
<laughs>
O tym, o, o tą broń.
A pan pokaże dowód.
No, pokaż dowód, gagatku.
Złamana noga, elo.
Ty czemu ty masz...
I poszedł. <laughs> Poszedł.
A w ogóle karet mi wystawił zaświadczenie karalności ostatnio.
No. No i tym, tym kadetem ja byłem. Żeby coś.
<laughs>
Oj, uwierz, więcej razy się to nie powtórzy.
A czemu? Czemu nie? Przecież jest...
No.
Nie byłem tydzień ponad.
Dostałem wytyczne od Nolana.
A, Nolan. To co, że ja nie mogę dostać tego?
Tak.
No nie zrobiłem nic złego od ponad, nie wiem, dwóch tygodni już.
No zaraz zobaczę tę kartotekę, zobaczę ile czego zrobiłem.
A mam fajne zdjęcie tej kartotece.
Wiem, podoba mi się.
Myślałem, czy na Hoffmannewsa nie zostawić to zdjęcie, bo fajne jest. Widzowie, robię magiczną sztuczkę, że... <coughs> Emi znika.
Nie, bo będę na filmiku.
Nie, no.
<laughs> Się boję.
Czemu się boisz? Czemu ludzie się właśnie boją takich ten...
Bo większość ludzi, których wstawiasz na swoje filmiki, to robisz z nich debili.
Co?
No tak.
Jak debili z nich robię?
No co?
Nie wiem.
Nie będę mówił, bo już pewnie nagrywasz.
Jak ja nie mam klamki nawet, to coś...
Halo? Patrz.
Jak?
<laughs> Nie zostawi policjanta S.
Założysz się?
Zostawię.
Walimy policjanta! Walimy go, walimy go! Walimy go, walimy go! Walimy go wszyscy!
Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki to nie są szanty. Wypijmy za błędy i dobrze się bawmy. Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki.